Ręce do góry.
Poddajcie się!
Ani drgnijcie, bo strzelamy!
To jak mamy podnieść ręce?
Ty, no właśnie, kazałeś się nie drgnąć przecież.
Bo to tylko takie powiedzonko.
To mam strzelać?
Robi, przygotuj się na woleja.
Wolej, przyjąłem.
Gdzie? Znajdźmy jakieś rozwiązanie czy coś.
No dobra, uzgodniliśmy.
Możecie się ruszyć, żeby podnieść ręce, no.
Czyli co, nie strzelać?
Teraz, Robi!
Wykonuję.
Mały, musimy się przebić. Co teraz robi? To koniec.
Winda.
Za nimi! A niech to, uciekli nam.
Uff, udało nam się. W ostatniej chwili.
Robi mistrz.
Bardzo dzielny. Tylko co teraz? Gdzie my jesteśmy?
Winda.
Tyle to ja wiem, ale tu nie ma żadnych guzików.
Wykryto ruch.
Dokąd jedziemy?
Lokalizacja nieznana.
Pytam ostatni raz, do czego służą te gwizdki? Jeśli nie usłyszę prawdy w ciągu pięciu sekund, wrzucę je w ogień. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
One służą do teleportacji.
Hmm, wiedziałam. Mów, chłopcze.
Dzięki nim możemy teleportować się na Spaceball.
Po co jej mówisz?
Gdyby je zniszczyła, utknęlibyśmy tu na zawsze.
A niby jak zamierzasz je odzyskać?
Coś wymyślę.
Cisza! Ptaszniku, odłóż je w bezpieczne miejsce. Dzięki tym gwizdkom niebawem przejmiemy kontrolę nad Spaceball.
Tak jest, moja królowo.
Och, skoro mam te gwizdki, nie jesteście mi już potrzebni.
Czyli wypuścisz nas?
<laughs> Doskonały żart, moja droga. Nigdy was nie wypuszczę. Zostaniecie moimi niewolnikami i do końca waszych dni grać będziecie w czarnej lidze. Ptaszniku, zakujcie ich w kajdany i zamknijcie w celi. Od jutra mają rozpocząć treningi.
Dzieciaki!
Robert! Mam! Ach, nienawidzę tego ziemianina!